Szczęść Boże, coś wam powiem. Będąc na rozwidleniu dróg, które wyznaczają dwa kierunki, musimy wybrać jeden z nich. Nie da się iść w prawo i lewo jednocześnie. I nie da się na dłuższą metę prowadzić podwójnego życia, bo prędzej czy później skończy się to katastrofą. Nie da się także skutecznie prowadzić życia z Bogiem, jak i przeciw Niemu. Bo taka fałszywa postawa odbije się nam czkawką. Nie możecie służyć Bogu i mamonie, powiedział Jezus. Chcąc służyć Bogu, świat pozostaje za naszymi plecami. Wybierając świat, za plecami zostawiamy Boga. Wybierając Boga, czyli służbę, muszę zaangażować całe serce, niepodzielnie. Musimy się jasno określić, w którą stronę chcemy inwestować. Na sto procent nie damy rady żyć dla dwóch celów, ale można to tylko podzielić. A Bóg nie lubi, nie chce być ograbiany z miłości człowieka. Miejsce, z którego miłość nie jest skierowana ku Bogu, ale ku innym celom, wypełnia grzech. A w naszym sercu powstaje rozdarcie. Może to nie zabrzmi zbyt pięknie, ale warto uczepić się Boga jak rzep psiego ogona i nie wypuszczać Go. Z Nim iść w każdą sytuację naszego życia. W doli i niedoli. Bóg jest naszą obroną. To On sam zachęca nas, by wypatrywać Go w naszej codzienności. Nie ma co się martwić na zapas. Mamy wszystko, by Bóg był zadowolony z nas, a ludzie nas lubili. Choć my sobie wmawiamy, że potrzebujemy więcej. Potrzebujemy dłużej wyglądać pięknie. Potrzebujemy wielu rzeczy, żeby wzbudzać zachwyt. Chcemy być coraz to lepsi, zwłaszcza od innych. Czy to wszystko podoba się Bogu i czy ludzie będą nas przez to lubić? Nasze troski wypełniają większą część dnia, przez to nie żyjemy do końca. Ciągle dostrzegamy braki. A Jezus mówi, że jedyne, czego potrzebujemy, to miłość. Miłość rodzi miłość, przez co nic nam nie grozi. A jak idziemy w tym kierunku, to pamiętajmy, że nienawiść rodzi nienawiść. I stąd biorą się konflikty, bo nikt nikogo nie słucha. Człowiek, jeśli nie słucha Boga, schodzi po równi pochyłej zamiast wzrastać. Wiara jest tym, co odróżnia nas od niewierzących. Oni chcą szukać szczęścia w posiadaniu, a my powinniśmy szukać szczęścia w byciu dla innych. Wrócę do słów bądź wola Twoja z modlitwy pańskiej, którą niedawno rozważaliśmy. One mówią jasno, idź za tym, co mówi Bóg, a przejdziesz przez życie bezpiecznie i szczęśliwie. Idź, choć na początku drogi nie widzisz jej końca. Natomiast Bóg go widzi i dlatego cię nią prowadzi. Tylko w to uwierz, że On się zatroszczy o ciebie, byś miał co jeść i gdzie spać. Przez to będziesz stawał się piękniejszy niż lilie, które Bóg sam ubiera. Choć one są tylko na chwilę, to wiedz, że Bóg nie ma zaników pamięci, a ludzie są o wiele bardziej ważni niż jakiekolwiek zwierzę czy roślina, bo On pamięta o swoich wybranych. Tak, my jesteśmy wybrani i umiłowani. Jesteśmy dziećmi Bożymi i jesteśmy pod wyjątkową opieką Boga.
Ale to należy odczuć na własnej skórze, doświadczyć osobiście. Ten radykalizm Jezusa nie wynika z pokazania, kto tu rządzi, ale raczej z miłości i dobroci serca. On chce nas uchronić przed codziennymi kłopotami dnia powszedniego. Tyle, że wybór, jaka będzie jakość naszych dni, a zarazem całego życia na ziemi, zależy tylko i wyłącznie od nas. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.